Mój udział w Kongresie Kobiet jest nieprzypadkowy, ponieważ po raz pierwszy e, kongres w całości będzie tłumaczony przez wolontariuszy, którzy będą tłumaczyć kongres na język migowy, co pozwoli osobom niesłyszącym e, brać no, czynny udział w tym kongresie. Moja osoba to taki łącznik pomiędzy oba światami, światem ciszy i światem dźwięków, ponieważ sama wychowywałam się kiedyś, urodziłam się w świecie ciszy, moi rodzice nie słyszeli, w związku z tym no, znam ten świat i wiem, jak ogromną barierą jest przejście z tego jednego świata do drugiego, dlatego jestem taką, taką osobą, która z ogromnym, z ogromnym szczęściem patrzy na takie inicjatywy i um, cieszę się, że te drzwi dla osób niesłyszących znowu się otwierają, żeby mogli przejść przez tą magiczną ścianę, tą, tą barierę dźwięku i uczestniczyć nie tylko w tym, że są, ale będą mogli również czerpać ze wszystkich, z całej wiedzy, która na kongresie będzie poruszana. I to jest coś absolutnie, co mnie ogromnie cieszy i z przyjemnością będę się przyglądała i przysłuchiwała temu, co się tam dzieje. Wiem, że już na kongres zapisało się wielu niesłyszących, dlatego tym bardziej cieszy mnie fakt, że, że taka inicjatywa została podjęta, bo to taki krok nie tylko ku temu, by osoby niesłyszące brały udział w świecie dźwięków i w ogóle mogły, mogły z niego korzystać, ale taki krok troszeczkę ku cywilizacji, ucywilizowaniu tego naszego, naszej Polski właśnie w tej kwestii. Więc ogromnie się cieszę i przede wszystkim dziękuję za zaproszenie.